Cześć wszystkim. Wróciłem na moją lokalną wodę, ponieważ zrobiłem ostatnio dwa wypady na inne wody i po prostu totalnie się nie działo. Przejeżdżałem, zobaczyłem, miejsce jest wolne, na którym już siedziałem, więc mówię, zabieram sprzęt, szybko lecę, się rozkładam i zaczynamy wędkować. Jest 11 listopada, 2 tygodnie bite deszczów ostatnie. Może dlatego nie było wyników na moich wodach, na których wcześniej byłem. Wróciłem na lokalną wodę, ja już jestem gotowy, rozłożony i zaczynamy. Lewą wędkę będziemy rzucać standardowo Core Power, jaśniutkie. Zakręcimy na bagnecik. Pelet, jaki stosuję na tej wędce, to jest pelet skrętlik. Jakoś tak tym razem. A drugi mam pelet Ringers. I będziemy sprawdzać, co będzie dla nas lepsze. Ja wykonam rzut i się do was odezwam przy drugiej wędce. Drugą wędkę damy na Haribo różowe. Będziemy się bawić na słodko. Na bagnecik. Opa. Pelet skrętlik. Tam używaliśmy chyba Ringers. Tutaj mamy skrętlik. I już mamy pierwsze branie. Jest rybka na żywo. Może być karp. Ładnie walczy. Teraz idzie bardzo delikatnie, ale wydaje mi się, że będzie mały karpik, pan glut, a będzie ładny, niezły karaś. Kurde, no ile? 30 sekund temu rzuciłem wędkę. Ale coś nie widzę, ty. Leszcz. No, wiedziałem, że jak przyjadę tu, to będzie zabawa z tymi leszczami. Chodź tu, dziadygo. Nie pozwoliłeś mi drugiej wędki nawet ogarnąć. Mamy leszcza. Leszcz. O, taki koło 50.
Od razu do wody. Uciekaj. Ale już te ryby są leniwe, on nawet nie chce odejść. Stoi tu pod nogami. O, ruszył się. Masakra. Wracając do drugiej wędki <laughs> po leszczu w pierwszym rzucie. Fajnie, że chociaż te leszcze, bo ostatnie dwie wyprawy i naprawdę nic. Dobra, ja oddaję rzut, poprawiam wędkę lewą i się do Was odzywam. Mamy rybę. O, że coś ładniejszego. Nie wiem, czy ona już w zaczepie jakimś nie jest. Jezu, co to jest? Ja w ogóle tego ruszyć nie mogę. O, idzie, idzie, idzie. Może być ładny ryb. Czuć wagę tej ryby, ale gdzie ty jesteś? Tam płyń. Tam mi nie płyń w to drzewo. Jest branie też na drugą wędkę. Czym ty jesteś, kolego? Ładny karp. O, ładniusi. Opa. Zmieścił się? Zmieścił się. Pięknie. Jest. Udało się. Przestawię podbierak. Po niespełna 20 minutach, może 30, melduje się piękny karpik. Pełnołuski, długi go. Jest. Listopadowy, ale zimny, w ogóle nie walczył, tylko ciężar. Super. Daję go na dół i szybko do wody.
Uciekaj. Jest kolejna ryba, ale aż tak muszę coś zrobić, bo mi już drugi raz pod rząd wędka się spadła. Co to jest? Chyba karaś będzie. Uff. O, bo leszcz poidzie. O, typowo prosto i nic nie walczy. Leszcz na 100%. Chodź tu przy brzegu. Co? Czym ty jesteś? Glut. Glut. Taki maluszek. Nawet 300 gramów nie ma. Do wody. Opa, uciekaj. Kurde. Mamy pierwszą rybę na... Spadła. Kurde. Mędzactwo. Zjadł tam kulkę. Dziadygos. Więc szybko zakładamy i powtarzamy rzut. No po tym dużym karpiu i tym glucikiem, malutkim karpiem zrobiła się cisza. Oddałem już po 3 rzuty i nic cisza. Mamy jeszcze 2 godziny, więc na pewno będziemy siedzieć. No i zobaczymy. Liczę na to, że jeszcze się coś uda dorwać. Na pewno się uda. Ale tak przełamałem ostatnie 2 wypady, ani brania. Siedziałem 3 godziny, 6 godzin i nic. Przyjechałem i już 2 karpie, leszcz. No to też nie jest jakiś super duży wynik, ale jak na listopad myślę, że fajnie, że w ogóle coś się dzieje. No zobaczymy, zobaczymy. Jestem nastawiony pozytywnie, że jeszcze się dorwiemy do jakichś karpików. Trzymajcie kciuki. No i wędkujemy dalej.
Mam rybę. A mówiłem przed chwilą, że jest ale to będzie leszcz na 90%. O! I się nie będzie leszcz. Teraz walczy. Ale początek w ogóle bez chęci. Się nie spodziewam jakichś agresywnych holi już, bo te ryby już nie są raczej waleczne, ale to będzie mniejsza ryba. Ale kopiem, wydaje mi się, że to będzie kolejny glucik, jakiś niewielki karp. No ale będzie cieszył, jak będzie karp. Karaś? Karaś. Mamy go. Mamy karaśka. Więc już trio jest. Karaś jak karaś, nieduży. Ale gruby, do wody. Na razie. Okej. Prawą wędkę będziemy zmieniać, ponieważ no jest już półtora godzina w wodzie, jeden kontakt na różowe Haribo i tak naprawdę byłoby to tyle, ale zobaczymy dalej Haribo, ale zobaczymy, czy to jest Score Power, czy to jest, jeśli chodzi o kolor, czy też ma rolę zapach. Zobaczymy, jak zamontujemy żółtą. Jest branie. Dawało mi się, albo może była jakaś obcierka. Nabijam podajnik. Mocno dociskam, bo wieje i też będziemy rzucać w miarę daleko. Też dzisiaj nie łowimy tak jak jakiś czas temu na 80-90 metrze. Tylko będziemy łowić bliżej. Co tu się zaczepiło? No. Dobra. No i ja oddaję rzut.
Jest ryba. Będzie chyba kolejny karp. O! Gdzie? Coś mamy. Jesteśmy sami na wodzie, na tej, na której siedzę. O! Ten gościu bardziej waleczny. Nie wiem, jak nagrane mam branie. Nie wiem, czy to karaś nie będzie. Nie, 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 pod drzewo nie płyniemy. Jest karp. O, i znowu glut. Mamy trzeciego. No maluszek. Ale cieszy. W listopadzie każda ryba cieszy. Uciekaj. Mamy coś większego tym razem. Trzeba szybko od tej wyspy go odciągnąć. Na pewno mamy karpia. Kurde, kto by się spodziewał. Ale tak delikatne branie. Nie wiem, czy mi się udaje wam. Gdzie płyniesz? Nie płyń w drzewo. Musimy trochę go odbić, bo płynie nam.
Nie. Ziomek, plączesz mi zestaw. Ale dzikus. Mamy go. Co mi tu narobił? Jest kolejny. No ten może mieć około 2 kilo. Wypuszczam go od razu. Woda jest strasznie zimna, a ja nie chcę wkładać po raz kolejny rąk. Uciekaj i czekamy na większe. Dobra, trzeba pomyśleć coś nad zmianą prawej wędki, ponieważ no już 2 godziny prawie. Jedno tylko branie, trzeba chyba zmienić miejscówkę. I zastanawiam się cały czas, czy spróbować gdzieś tu pod nogami przy trzcinkach, czy wywalać zestaw gdzieś tu. Tu są koło mnie takie trzcinki, tylko to jest takie miejsce średnie moim zdaniem. Nabijemy peletu, foremka i szybko oddajemy rzut, bo jest branie. Jest ryba. Muszę ją wyciągać z tej wyspy od razu, bo ona mi tam będą wpływać w tą wysepkę. Nie wiem, czy nie mamy kolejnego karpia. Ba, na bank to jest karp. Czuję, że mu się nie podoba. Dobra. Piąty? Jak będzie a mi się zdaje, że może być karaś. Bo jest już blisko. Albo będzie znowu jakiś sztyl, glut. Lechor, kawał łopaty.
No właśnie. Dobra, mamy leszcza. Leszcz, piękna rybka. Myślę, że z 50 plus. Ale jak to leszcz, uciekaj do wody. Jest na prawą wędkę, było branie, ale chyba nie ma ryby. Kurde, nie ma ryby, ale było branie. Co jest? Nie wiem, co tu się odrypało, ale ściągam. Chciałem przerzucić zestaw, a tu jest ryba. Ale w ogóle dziwne. Albo no na pewno jest leszcz, jakby będzie. No na pewno. Nie odhaczysz się. Hamulec. Jest pierwsza ryba na prawą wędkę. Ale będzie chyba leszcz, bo w ogóle nie walczy. Jak to leszcz, to trzeba go bardzo szybko przyciągnąć. Coś waży, ale to jest leszcz. O, się pokazał. Chodź tu, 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 tu. Karaś. Dobra, mamy piękny karaś. Do wody.
Mamy rybę kolejną. Wydaje mi się, że będzie karpia. Na pewno to nie jest jakaś, o kurde, olbrzymia ryba. Ale kurde, ona przeszła mi zestaw. Strasznie dziwnie idzie górą. Typowo jak leszcz, ale na leszcza to jest karp. No jest nawet ładniejszy niż te gluty. Nie, chodź. Mamy piątego karpia. Huh. Ciebie to bym pokazał, tylko musimy to... Jest branie, ewidentnie. Nie wierzę, co się dzieje, ale mam kolejną rybę. I to może być większa ryba. Najgorzej, że tu mam już jednego karpia. O, może być większy. Nie wiem, jak to mamy zrobić. W końcu prawa wędka się odpaliła. I to może być naprawdę ładny ryb.
Gdzie ty jesteś? Jeszcze kawałek. A na pewno będzie ładniejszy. Będzie szansa? Co to jest? Podhaczony? Nie. Alesiu. A, dobra, trzeba wypuścić tego lechora, bo jest naprawdę piękny, ale mam karpia. Dobra, ja go odhaczę i coś ogarniemy. Mamy troszkę większego karpia, więc go pokażemy. Dzikusek. Taki malutki, z 2 kilo. Świąteczny, ale do wody my ryb nie zabieramy. Bierzemy go. Opa. Dobra, nasz dzikusek jest już gotowy. Ej. Poszedł. W tych dwóch rybkach trzeba ogarnąć zestawy. O Jezu, co tu się stało? Kulka obgryziona przez kraby. Ostatni rzut. I będziemy wracać już do domku. Plan 4 godziny nad wodą. Prawie już zrealizowany. Mamy 35, 13. A koło drugiej już chcę się zwijać, więc robię po ostatnim rzucie. No i się do Was odezwę. A ja już się pakuję. Jestem blisko spakowania się. Spakuję się i się do Was odezwę już na podsumowaniu. Ja już posprzątany, ogarnięte miejsce czyściutkie. 5 karpi, chyba 3 leszcze i 2 karasie. Bardzo udany wynik. Kurde, no dwa wypady wcześniej nic. Przyjechałem na moje miejsce, na moją lokalną wodę i jak zawsze coś. 3 niewielkie, jeden większy. Zostaw łapkę, komentarz i do następnego.